Mariusz Olkiewicz, InTheCage PSW w Sankt Petersburgu przed galą UFC w Rosji. A jest ze mną Krzysztof Jotko. Witam serdecznie.
Cześć, witam serdecznie, Polish Media.
Tak jest, długo czekaliśmy na twój powrót do klatki. Miałeś walczyć w Rosji i będziesz walczył w Rosji. No nie udało się w Moskwie, będzie Sankt Petersburg.
Jak to się mówi, nie chcę przekręcić, co się uwlecze, nie, to nie uciecze, exactly.
To nie uciecze.
Tak, miałem walczyć w Rosji z Jandijewem, ale no niestety pomagałem przygotowywać się dla Tyrona Woodleya do walki z Darrenem Till i zerwałem wiązadła w prawym kolanie i niestety to mnie wykluczyło z tej walki. Ale kiedy tylko usłyszałem, że będzie następna gala w Rosji, prosiłem o walkę z Jandijewem, ale po tej przegranej Jandijew, nie wiem, skończył karierę, czy nie chce więcej walczyć. Ale władze UFC powiedzieli: ok, będziesz walczył w Rosji i dali mi innego przeciwnika, tak? Na początku miał być to Roman Kobylow, bardzo utalentowany fighter i myślę, że bardziej niebezpieczny niż teraz mój przeciwnik. Byłem bardzo podekscytowany treningiem i że będę walczył z nim, ale no niestety miał kontuzję i zmienili mi na Alena Amedovskiego.
No właśnie, dlaczego tak zależało ci na Rosji, na Jandijewie czy na Europie? Jaki był powód, że akurat tak zależało ci, aby tu walczyć?
Wiesz co, bardziej zależało mi na walce z Jandijewem, tak, bo okej, ja zobaczyłem, że ten sam event będzie w Rosji i mówię, no okej, miałem się bić z nim raz, nie wyszło, bo miałem kontuzję, to może zrobimy tą walkę drugi raz, tak?
Jest humor, jest zdrowie, jest walka, ale wiesz doskonale, że z tyłu są trzy porażki. Myślisz o tym?
Właśnie mi o tym przypomniałeś, a tak w ogóle to już dawno o tym zapomniałem, co było, minęło, to jest zamknięta strona u mnie, były trzy porażki, były, no tak się zdarza, taki jest sport, tak, raz jesteś na dole, raz jesteś na górze i to dla mnie już nie robi żadnej różnicy, ja już patrzę do przodu, jestem przygotowany na tą walkę, skupiony na tą walkę i gotowy, wreszcie gotowy, zdrowy w 100%, nic mnie nie boli i mogę wejść do oktagonu i wreszcie zawalczyć tak, jak powinienem.
Przepraszam. Ponieważ jesteś globetrotterem, zapytam cię o to, chociaż to jedno z najgłupszych pytań i bardzo go nie lubię, ale przygotowania. Jednak chciałbym, żebyś troszeczkę nam więcej o tym powiedział i zdradził, jak one wyglądały, z kim, kto cię dociążał, czy ktoś w ogóle starał się imitować twojego rywala.
Więc przygotowania zacząłem, jak tylko doktor powiedział, że jestem gotów do powrotu na treningi, czyli to był jakiś 1 stycznia. Byłem jeszcze w Polsce na święta, po świętach wróciłem na Florydę i od samego nowego roku zacząłem już ciężko trenować. Wszystko było dobrze z moim kolanem, więc mogłem dobrze już trenować. Po miesiącu treningu na Florydę wyjechałem do Tajlandii na miesiąc.
Lubię Tajlandię, mieszkałem tam wcześniej i myślę, że to jest najlepszy kraj na świecie dla mnie. Trenowałem tam.
Wszyscy tak mówią w Polsce.
Tak, no bo tak jest. To, kto nie był, musi jechać i zobaczyć. Po miesiącu czasu wróciłem do American Top Team i tam dopiero rozpocząłem taki mój prawdziwy training camp, który trwał 7 tygodni i był naprawdę ciężki już. Nawet jeszcze mam trochę katar, bo po jakichś 6-5 tygodniach już nie wytrzymałem ciśnienia, zacząłem troszeczkę chorować, ale to tylko jakieś tam lekkie przeziębienie, nic mi to tam nie przeszkodzi na tym, żeby wyjść w sobotę do oktagonu. Z kim sparowałem? Ciężko mi powiedzieć, ale jeden z takich bardzo dobrych sparring partnerów dla mnie, z którym można powiedzieć walczyłem, były wojny, wtorek, czwartek i sobota to normalnie mieliśmy wojny, był Wacław Wasilewski. Pamiętam, kiedy ja miałem pierwszą walkę w 2009 czy 2010 roku na Profajcie, to on już walczył z Robertem Joczem w głównej karcie. I chyba on się przeprowadził na Florydę i jak tylko go zobaczyłem, to wiedziałem, że ma bardzo dobre ręce. Był chyba sześciokrotnym mistrzem w sambo, więc był super sparring partnerem dla mnie i przez połowę przygotowań walczyłem z nim. Nie mogę powiedzieć, że sparowałem, tylko walczyliśmy 3 razy w tygodniu.
Do American Top Team sporo Polaków przyjeżdża. Daniel Skibiński, Salim Touahri, Mateusz Gamrot, no oczywiście Joanna Jędrzejczyk w zasadzie urzęduje na stałe, tak jest. Powiedz, który z Polaków na tle American Top Team, no to już jest taki papierek lakmusowy, który nam mówi, czy ktoś się nadaje do UFC, czy się nie nadaje. Jak chłopaki z Polski sobie radzili tam?
Wiesz co, ciężko mi powiedzieć, bo kiedy akurat chłopacy tam, mogę powiedzieć więcej o Joannie, tak, bo akurat trenowaliśmy w tym samym momencie i ona tam była, kiedy ja trenowałem, kiedy ja się szykowałem do swoich walk, a kiedy chłopacy przyjechali, to ja miałem akurat kontuzję, to za bardzo z nimi nie trenowałem, ale z tego co wiem i co słyszałem, to byli naprawdę pod wrażeniem Mateusza Gamrota, jego zapasów, jego kondycji i myślę, że to jest nam numer jeden. Dla mnie i dla moich trenerów już dawno powinien walczyć w UFC. Nie wiem, co on jeszcze robi w KSW, ale KSW to jest także bardzo dobra organizacja w Polsce, chyba najlepsza w Europie, no ale moim zdaniem, jeżeli chcesz być najlepszy, chcesz spełniać swoje marzenia, to tylko i wyłącznie w UFC.
To prawda, to prawda. O Joannę na koniec jeszcze zapytam, twoim zdaniem, znasz ją prywatnie, znasz ją z treningów, wiesz dużo więcej od nas. Twoim zdaniem, którą kategorię wagową powinna wybrać, aby odnosić sukcesy, bo ona ma głód. Ona ma głód dwóch pasów, ale ta walka z Valentiną pokazała jednak, że ciężko będzie się przebić przez tą czołówkę.
Wiesz co, ona ma Niewyjaśnione sprawy z Rose, tak, no. Pierwsza walka okej, przegrała bez, nie można nic powiedzieć, że coś tam zawalczyła, no dobra, ale tak się zdarza czasami, możesz dostać jednego, tak jak ja walczyłem z Uriah Hall, obijałem go całą rundę, później raz mnie dotknął i przegrałem walkę, tak. To samo było, druga walka była prawie na równo i ona ją przegrała. I myślę, że chciałaby odzyskać ten pas. No ale moim takim zdaniem lubię Joannę, kiedy jest troszeczkę większa i walczy w wyższej kategorii. Widzę jej uśmiech na twarzy, jest szczęśliwa, szczęśliwa, że trenujesz, może jeść co chce. Oczywiście zdrowe jedzenie, ale jest szczęśliwa tym, co robi, a takie ciężkie zbijanie wagi to jest naprawdę 8 ciężkich tygodni. Nie chcesz nawet wychodzić gdzieś na miasto, coś zjeść, bo nie możesz i tylko jesteś skupiony na treningu i na zbijaniu wagi, to nie wiem, czy to jest zdrowe i takie dobre, nie?
Dobrze, dziękuję za te wszystkie informacje, dziękuję również za wywiad. Ja mam do Ciebie jeszcze 100 pytań, ale musimy też inne media dopuścić, na pewno jeszcze będzie okazja się spotkać. Powodzenia w takim razie w sobotę, widzimy się jeszcze na pewno jutro. Dzięki wielkie za wywiad i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo za wywiad, dawno nie rozmawiałem już z polskimi mediami
Słyszymy po akcencie.
i zapraszam wszystkich na sobotnią galę UFC w Sankt Petersburgu. Walczy tam 3 Polaków, więc należy to oglądać i będą naprawdę fajerwerki.
Tak jest, dzięki wielkie.